Siema, tutaj są moi koledzy, to jak widać, zafascynująci, pomachają wam, siema,
Siema!
Siema.
siema.
Siema. Nagrywamy.
Dzisiaj otwieramy sobie boksa, tutaj proszę pokazać, otwieramy boksa.
Ej, daj jedną saszetkę otworzyć.
Ej, daj.
Każdy po jednej saszetce na razie.
Wyciągamy saszetkę.
No.
Każdy po jednej, ja wziąłem już. Uwaga, pierwszy mój opening.
Ja,
Czekajcie.
Drugi ja, ja drugi.
Mój drugi. To ja trzeci.
ja czwarty.
Poczekajcie, bo one są takie dziwne trochę, ale dobra. Legendarny, legenda, uwaga.
Legenda!
Inside Out.
Jakiś epic taki.
No, epic.
Bazówki. O, żelazny, żelazny kotek.
Metal Pickaxe.
I coś specjalnego jakiś taki.
Legenda.
Teraz ja.
Legenda.
Teraz, a mogę teraz ja, bo...
No dobra, teraz.
Dobra, się, siema widzowie.
No, ja czy ty?
Ja się nie znam za bardzo na Stumble Guysie.
Ja czy ty?
Ja się znam.
Ja się znam bardziej na coś specjalnych i niezwykłych, tam legendarnych mylę.
Dobra, widzowie, poszły.
Pokaż, pokaż widzom.
No ja nie otwieram.
Taki lion.
Ja nie otwieram.
Uuu, ładny. Otwieraj, bo, bo jeszcze ci...
Green Hood.
Legenda, o legenda.
Faraon, faraon.
Ale ładny, ale ładny.
Legenda. Ładny, ładny.
Epicka. I uwaga.
To wszystko?
Co specjalnego?
Ja wiem.
Pokaż, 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 pokaż.
Dynamitron!
Teraz ja. Dobra, teraz ja.
A ja będę już szykował. Tu kładziemy karty.
My sobie jeszcze...
Legenda.
A możemy wszyscy razem otwierać, ok?
Dobra, co to mamy?
Otwieramy boksa, ok? Wszyscy.
No, otwieramy sobie.
Epic.
A tu do góry widzicie moje, jakbyście chcieli. Macie tu takiego kozak królika.
Epic.
Będzie legenda. Ale rzadkie, rzadki, rzadki.
Kurwa.
Rare.
A tutaj taka fajna.
Legendarny.
Ja też mam legendarnego, kolejny.
Legendarny. Olek, masz legendarnego.
Tu mamy jakieś bazówki, ale dobra już. Kolejna paczuszka leci. Po, ponad chyba czterdzieści albo pięćdziesiąt saszetek, tak Olek?
Nie, nie, jest, jest... Yy...
Dobra, teraz otwieramy następną.
Niedługo moi koledzy założą kanał, więc fajnie.
I mamy Epic.
My sobie zbieramy te...
Legenda.
Le ja też mam przeopę legendę.
Ej, Oskar!
Kolejna legenda.
Legenda.
Jakiś...
Trafiłem tego! Olek! Mamy go!
Dobra, mamy go, dawaj!
Mamy epika kolejny. I mamy, patrz, Dymetr, y, tego.
Dawaj, kładź go.
Y,
Masz jeszcze tu.
demona masz, y, legendarnego.
Patrz, tego skina już się nie da trafić.
No.
To skina się nie da trafić?
Y, on był za darmo.
Ej, ale Oskar też pokazuj tę kartę widzom.
No właśnie, pokazuj karty.
Patrz, on trafił.
Bo się nagrywa.
No.
Ale nie.
Wiemy, że się nagrywa.
Tak, otworzyliśmy następne i Epic, Legenda, Epic,
Dobra, epik, legenda, y, szary, epik i jakaś tam, uuu, nie najgorsza legenda.
Rej i legendarny.
A tu jeszcze mamy po, paczuszkę z y, cztery
I
Ja to.
limitek, ale już potem otworzymy, bo Olek prosił.
legendarny. Olek legendarny.
Mm, zobaczcie, patrz.
Bo
Jesteśmy...
Szary.
ogólnie to Olek, to, to był jego pomysł.
Legenda, duszek.
Ej, patrzcie, Pixelka.
Ej, patrz jakie...
Ej, te dwa skiny były.
O, specjalny, specjalny weszedł.
Dawaj, dawaj.
Wow.
Ej, patrz, mamy... Ty, one były
Legenda.
Jakaś bazówka.
bazówki na jedną kubkę.
Masz tu napisane.
Bazówka.
Tu widzisz?
Bazówka. Ale będę pokazywał bazówki. A tu są jeszcze legendy, dawaj tu.
Ja nie będę pokazywał bazówek.
Ty powiedz.
Ale legendy dawaj tu.
Powiedz.
Powiedzę.
Legendy nie są bazówki.
Uwaga, otwieramy następną. I uwaga, jaka nam się trafi.
Ale dobre są.
Ja nie mogę otworzyć.
I mamy Epic.
Ej, Borys.
Epic.
A pamiętajcie, tu mamy te emotki mamy.
Epic i legendarny.
Jakby co, tu mamy emotki, tylko te legendarne nie mają.
Legendarny.
Kolejny specjalny, uwaga! Uuu, szkielecik, proszę Olek. Też dwa specjalne.
Ej, kurde, ja nie mogę otworzyć.
Epic. <laughs> Nie, Olek nie może otworzyć.
Ej, czekajcie.
O, Olek poszedł, Olek na chwilę poszedł gdzieś.
Czemu ktoś tutaj... A czemu ktoś tutaj nie dotarł do kart?
O! I legenda.
Legenda.
Ale niestety miał być, niestety, stop.
Legenda. Epic.
Ej, niestety, nie,
Epic. Mamy kolejnego! Mamy kolejnego!
niestety, niestety miał być jeden kolega, tylko niestety on będzie na, on będzie na dziewiętnastej.
Mamy kolejnego. Patrzcie, widzowie.
Dzisiejszy jeszcze jeden odcinek o dwudziestej nagramy czy którejś, bo on późno przyjdzie.
Kolejny, jeszcze jeden. Olek, patrz. Kolejny.
Jest! Patrzcie! Ja!
Poka...
O, brawo! Ja, ja tam, ja tego.
Nie no.
Ja tego.
Ale to jakby co, mamy wspólny album.
Ej, ma, ej, już nie ma.
Bazówka, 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 legenda.
Otwieramy album. Dobra, to już jest unboxingowo.
Ty, ty, nie, w następnym odcinku otwieramy album i tą wielką zarzetkę.
Nie, dzisiaj wszystko otwieramy.
Ale to będzie w drugim, jak Oliwia przyjedzie.
No właśnie. Jut, jutro, jutro, nie, jutro nagrywamy. Nie.
Ale jutro ja o dziewiątej już wyjeżdżam.
No ja też. To dzisiaj nagrywam. Ja otworzyłem już legendarne jakby.
I patrzcie.
Nie, ja to otwieram.
Dobra, to ty to otworzysz.
Epic, epic i legendarny.
Uuu, bez główki, one są mocne. Potem sobie do albumu wszystkie włożymy.
I jeszcze tu jest karta.
I, i w następnym odcinku dzisiaj o dwudziestej z jednym
Jeden. Patrzcie, kapibara!
okay, i z jednym kolegą i, i, i z kolejnym kolegą
Patrzcie, mi wszystkie
Ja lewa trafiłem!
dzisiaj.
O, też chcę otworzyć. No już nie ma.
Ej, ale tutaj są zwykłe saszetki jeszcze tu.
Daj, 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 daj to.
Tu są saszetki limitki.
Tutaj?
Dobra, otwieramy teraz tą limitko.
Uwaga!
Lemitko!
Daj każdemu po zarzetce.
No, bo są cztery?
Są zarzetki.
Są saszetki.
Są zarzetki.
To są saszetki.
No.
Daj,
Daj jedno.
Nie, zaczekajcie,
daj.
Ale ty, ale te limitki ja wyciągam.
zaczekajcie, bo to są te złote. I mamy kolejną zarzetkę z ultra pa, i z ultra paczuszki.
O, ja mam... A, a Olek, Olek wam zaraz pokaże limitki.
Jakąś dobrą, legendarną.
No ale pokazaj widzom, bo ty jesteś taki, że nie poda- pokazujesz, bo to się nagrywa. Tu bazóweczki, taka legendzika leci do otworzyć.
Patrzcie, ciacho!
Pokaż. O, no niezła.
Mm. Kolejny do U P.
Epic, epic,
Poka.
A gdzie jest ta saszetka z tymi?
epic.
Tam kładź legendy.
Gdzie jest ta saszetka z tymi opłatami?
Legenda, epic.
Tu ją miałem.
I mamy legendarnego Olek. Legendarny i zwykłe.
Wszystko sprzątamy.
Ja kupię.
Olek.
I nie...
Ja kupię.
Koniec na ten odcinek.
Jak? No ty otworzyłeś za Olka!
No ja!
No ja pier...
Dobra, patrzcie, mamy diament,
Jesteś niemiły.
Nie przeklinaj.
diamentowego banana.
Nie, to nie jest przeklinanie.
Mamy y, tego y, ciasteczko.
Ciasteczko?
Mamy y, tego Leona. Mamy Supergala
I jakąś tą.
i jakąś, jakąś karteczkę. Jeszcze jest coś innego, tak jak taki.
Okej. To dzisiaj, to dzisiaj jeszcze ostatnia saszetka, czyli już wam, poka- już, ja to, już wam pokazuję, zobaczcie,
Album z jedną zarzeczką.
A ja to otwieram.
taki album, a Olek otwiera i kładziemy tam wszystkie te karty.
Dobra, musimy.
To będzie nasz wspólny jakby.
To będzie nasz wspólny. Otwieramy album.
A pokazujemy widzom.
Jeszcze napiszcie na, kom- na, napiszcie na komentarzu, czy są y, te y, y, duże karty, bo album jest y, jak,
Ej,
Chyba nie ma, mi się wydaje.
jak karty piłkarskie są albumy.
Chyba nie ma.
Ale napiszcie w komentarzu.
Macie kartę? Hashtag Stumble Guys.
No.
O.
Olek, patrz, tak to się robi. Mogę?
Tak wiem.
Aha, już się mogę tą za...
Wyciągamy.
Nie, Olek, Olek otwiera tą zarzeczkę.
No właśnie. Ty, a ty gdzie masz te wszystkie?
Tu macie album.
Ale ładny, powiem wam.
Od tyłu też.
Chyba są duże karty, bo... A nie.
O, nie, ja chcę od, od, od tyłu.
I patrz, tu się skreśla. Jakie masz już?
No, ja chcę od tyłu jeszcze pokazać.
Ej, poka o, pokaz.
Patrz. Ej, patrz, mamy to. Nie, to mamy. Jakiś, jakiś szkielet złoty.
To mamy, to mamy, to mamy, to mamy.
Jest jakiś szkielet.
Ej, mogę wam pokazać karty tylko. Legenda.
Legendarny.
A weź...
Legendarny.
Ej, ale nie kładźcie tu legend.
Nie, bo te, te lepsze tylko pokładamy.
Album. Drugi raz.
Ej, kapibarę trzeba tu położyć.
Z tyłu też.
Dobra, dawajcie. Wszystko już, poka- już widzimy się w kolejnym odcinku i...
I znowu osobą, pa!
No, a jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Pa!
Co?
Y, y, i, I teraz już będziemy mieli włożone karty. Zaraz wkładamy i o dwudziestej kolejny odcinek. Jutro możecie sobie pooglądać. Pa!
Pa!
Pa!